Cześć, tutaj JanChrzan. Dzisiaj gra Steal a Brainrot i na początku mamy takiego całkiem dobrego Brainrota, yy, Sigma Boya, który...
Sigma Boy.
Mm, kurczę, no cofam się. Który no nawet jest dobry, dlatego że daje jeden przecinek sześć na sekundę. I tutaj ja potrzebuję, ja mam takiego bardzo dobrego secreta. I mam Cocofanto Elefanto. W indeksie mam mało tego. Mm, przyznacie, że nawet bardzo mało. Ale odrodzenie. Ja tutaj potrzebuję T T T Sahur. Ja nie mam T T T Sahur, niestety. Potem będę miał odrodzenia z Cocofanto Elefanto, ale na, na razie potrzebuję tego T T T Sahura. I bym powiedział, że trudno jest go na taśmie mieć, ale patrzymy. Bandyta Axolito jest lipid. Aha, dobra, ja go miałem. Panker, dobra, tego to nie. Gorilla Spi... O matko, trudno. A na P... A. No właśnie, ja potrzebuję T T T Sahur do odrodzenia, a nie do maszyny do wytwarzania. Ten turbo cztery tysiące? O matko. Co tutaj się stało? Ojoj. Mm. Te, ta, tung, tung. Leru, leru, leru. Leru, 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 leru. Dobrze, ale wracając, twoja baza. I tutaj w mojej bazie są następujące brainroty, które mają na imię. Numer jeden, Cocofanto Elefanto Gold. Numer dwa, Dul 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 Dul. A dokładniej Dul Dul Dul. Trzy, Bres, Br S też Patapim. Patipum. Cztery, Cocofanto Elefanto Gold. Pięć, Leru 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 Le. Diamond. Sześć, Sigma Boy Gold. Tak wiem, śmiesznie komentuję, ale no na razie tak opowiedziałem o swoich brainrotach. Bazę odblokowujemy za dziewięćdziesiąt pięć sekund. I na razie próbujemy się w ogóle dostać na początek taśmy. A teraz wam pokażę wszystkie brainroty moje, które miałem. Albo niektóre to może nawet mam jeszcze. No Bini Pizzanini, no to wiadomo, i te podstawowe. Potem takich nie miałem, bo nie zbieram do indeksu za, za bardzo. Pipi Avocado miałem, brr, brr, epickie, epickie prawie wszystkie miałem. Znaczy T T T Sahur, no trzy, trzech nie miałem. To są chyba nowe. A nie, Pipi Potato i Pipi Potato, no coś tam jeszcze było. E, więc tak, mitycznych za bardzo nie mam. Cocofanto, Elefanto, Tralalelo, Tipi Topi, Toka, Taco, e, Tucano Banano, Ballerino Lolo, Br, Br Estesh Patapi, Patipum i e, Saturnita Lavaca Saturno, Bisonte Jupitere, Dul Dul Dul. No i Ogieto nie miałem. I w sumie to raczej nigdy na taśmie go nie będzie. Może kiedyś był, nie wiem, jak tak to napiszcie mi w komentarzach, że był na taśmie i czy go macie. Dlatego, że jak widzicie, ja z taką kasą, jaką mam, pokazuję kursorem, nie wiem czy widać, ja mam osiemnaście przecinek czterdzieści dwa biliona. To nie jest najwięcej, porównując, że można mieć na przykład y, pięć trylionów. Mój znajomy miał. Albo nawet więcej. I jak nawet jeżeli by teraz się pojawiły, pojawiło Strawberry Elephant, no to niestety ja bym go nie kupił. Chociażbym bardzo chciał, to ja mam za mało kasy. I prawie każdy pewnie wie, ale jeszcze pokażę. Jeżeli ktoś nie wiedział i nie próbował, to bardzo dobrze. Dul, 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 dul. Ale na przykład sobie sprzedam Cocofanto Elefanto, spróbuję. Nie wiem, czy to na goldach działa. O. I tutaj po polsku to by mniej więcej oznaczało, czy chcesz sprzedać Cocofanto Elefanto. Ja klikam nie, ale takie pozwolenie zawsze musi wyjść, które są lepsze niż, um, niż Brainrot Gody lub Brainrot Gody. Na przykład z tym dul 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 też powinno działać. No właśnie. Do you want to sell? Dul dul dul. No i ja nie chcę oczywiście tego sprzedać, bo to jest mój najlepszy chyba brainrot, jakiego miałem, ale jeszcze w indeksie wam coś pokażę. Sekretów jest dużo, ale ten te Jupiterę i Saturnita Lavaca Saturno. Tylko że Lavaca Saturno Saturnita, ja to mówię, czyli tutaj Saturnita najpierw będzie La, potem Waka, potem Saturna, potem Saturnita. To chyba kiedyś się tak nazywało, Lavaca Saturna Saturnita. Jest tutaj w tym indeksie jest lepsza od Bisonte Jupitera. I yy, zdradzę wam ciekawostkę. O, mm, ktoś przyszedł. I zdradzę wam ciekawostkę, że No, elo, odpisujemy, że y, ta lawaka Saturno Saturnita kosztuje pięćdziesiąt milionów, a Bisonte Jupiterę kosztuje nie wiem ile. siedemdziesiąt pięć chyba. I może mu coś weźmiemy. Tylko jeszcze nie wiem co. Albo on nie ma prawie żadnych brainrotów. No ale kurczę. Aha, dobra, bo on z tego się tylko utrzymuje. Ile on w ogóle ma? dwanaście kropka pięć? Ile? Nie wiedziałem, że w ogóle takie coś może namieć. Ej, dobra, bo ty mi coś kradniesz chyba. Dul, dul, dul. Dobra, pan. Kurczę blade. Ktoś mi ukradł. Kurczę blade. Ale więcej to mi tu nie ukradniesz. I bardzo dobrze. Dobra, i wyszedł z gry, ja się cieszę. Za chwilę on może tutaj wrócić, więc ja już będę czekać na niego w bazie. Tylko że niestety nie mogę wyjść na dach. Ale on prawdopodobnie mi ukradł Dul, dul, dul i br s też patapim. Dlatego, że on nie ma sam dobrych brainrotów, a ma mega dużo kasy. No ale powiedzmy sobie, że mm, no hmm, hmm, hmm. Jakby to powiedzieć, a, mogłem to mieć na drugim piętrze. No ale nie ma co płakać. Te brainroty były naprawdę mega dobre i z nich prawdopodobnie już teraz nie będę miał takich dobrych nigdy. Ale jeszcze mam nadzieję, że będzie jakiś secret kiedyś. No ale kiedyś może będzie secret. A teraz kończymy nasz odcinek. Nara!